MP got the thing that go bump in the night. Whoa, voodoo, you voodoo bitch. Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Voodoo, you voodoo bitch. Let's go.
Hejka, ohayo gozaimasu. Witam was w kolejnym odcinku z Dead Island Definitive Edition, co w poprzednim odcinku, w dużym skrócie, dostaliśmy się w końcu do dżungli, skopaliśmy dupska paru łotrom i teraz tak. Czekajcie, godzinkę tylko sprawdzę, ile nagrywa się. Dobra, jest fajnie. I teraz tak, czy tutaj mam... Tutaj gdzieś miałem te ludzi z wykrzyknikami. Gdzie oni są? Bo wpierw chciałem tutaj podejść i właśnie wziąć od nich zadanka z dżungli. Jungle, jungle. Jeszcze mam tutaj zadanie jakieś w dżungli, co nie? No, troszkę jest, ale czekajcie, gdzieś tu widziałem. O fuck. Ale nie podoba mi się ta dżungla. Dżungla jest tutaj fajnie zrobiona akurat. I co teraz? O, tu mam zadanko. To jest ich troszkę. Fajnie.
Let's open this up.
Tak, tak, tak. Open, open. Sami bi.
We need help! Afrin set our food supplies on fire. What's left will barely last us till tomorrow. Will you help us?
No pomożemy.
Uh-huh.
Name's Brian. Thanks, huh? Hey, we don't know if animals are infected with this shit, so we better not risk it. Hey, you should see if you can find any canned food. I saw some supplies in the bunkers a while ago. Maybe they're still there. Everyone is starving.
Okej, okej. I porobimy sobie w tym odcineczku te właśnie poboczniaczki, które tutaj dostajemy.
My wife is dead. Vargas is one of Afran's crew. He killed my Katie. She was in his way and he just blew her away. He needs to die. He needs to suffer. And I'll give you whatever it takes to make that happen.
Okej.
Let's do it.
All right then. We have a deal. The bloody kid was headed back to his boss when Matutero blocked his way. Scared him off. He's headed towards the canyon up from the village. Catch him and kill him and make sure he suffers. He doesn't deserve an easy death.
I nie dostanie takiej łatwej śmierci.
He's getting away.
Dobra. Pierwsze co to złapiemy tego dupka. I tak, tutaj w ogóle mam z zadań.
Dobra, dobra, ale wpierw zrobimy sobie te tutaj. Życzenie śmierci. Zrobimy. A więc co, bez względnego pitu, pitu, bździtu lecimy. Hammera tego weźmiemy nowego, chociaż on nie jest jakiś wybitny. Nie, Spieprzać ode mnie, chamy. Goni za mną! Dobra, uciekamy mu, uciekamy. Dobra, gdzie jest drań, który zabił mu żonę? No, a tak czy siak muszę tędy przebiec. Dobra, dobra. Okidoki, doki, doki. Tędy. Przebiegniemy sobie tak na chillku obok was. Przejdziemy tędy. Złupimy sobie... Nic ciekawego. Tędy, tędy. Dobra, dobra. Już zaraz typunia złapiemy. Nie damy draniu, że nie. Szczerze podoba mi się ta dżungla. Chciałbym kiedyś taką odwiedzić w realnym życiu. Kto wie, może kiedyś będzie mi dane odwiedzić taką. I swoją drogą powiem wam, z takich egzotycznych krajów kiedyś bardzo mnie jarały Filipiny. Kto wie, może kiedyś tam pojadę sobie na wakacje. Ale tylko na wakacje, nie chciałbym tam żyć. Od razu mówię. I odradzam wszystkim, każdemu. To znaczy nie chcę wyjść na chama, czy jakiegoś wrednego co oczernia Filipiny, ale ujmę wam tak. Kraj piękny pod względem zwiedzania, ale do życia tam nie zawsze będzie łatwo. Co prawda biały tam niby ma łatwo bardzo. No bo wiecie, Europejczyk. Ale wiecie, różnice kulturowe, bla bla bla, ktoś z was powie, haha, prorok, ty się nie znasz. A znam się, z Filipijczykami miałem trochę do czynienia i szczerze, zupełnie inny typ ludzi. Mężczyźni z mężczyznami szczerze, nigdy się nie dogadałem filipińskimi jak kobiety. W porządku są, da się z nimi rozmawiać, ale strasznie zazdrosne, to nie radzę wchodzić w związki.
Come on out, bitch!
Ojej, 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 ojej.
Damn! That bitch was huge!
Nara!
Sukinsyny.
Get away from me!
Getting the hang of this.
Okej. Zaznaczam sobie punkciki. Co my tam mamy? Weź mi to ulepsz. Okej, to mi się jednak podoba. Co my tu mamy? Cześć kolego.
I mean, if you hadn't shown up, I think I'm okay for now.
Dziękuję za pieniążki i miłego dnia ci życzę, kolego drogi. A teraz pozwól, że sobie pobiegnę dalej. Jezu, słyszeliście to? Mam okno otwarte i kurde, ktoś wyda jakieś dziwne dźwięki. Ale takie uroki lata, pijaki wychodzą, a zawsze to nagrywam na weekendzie, kiedy mam wolno od pracy. To niestety takie uroki Polszy naszej pięknej, której szczerze nie ukrywam was, chciałbym kiedyś opuścić, tak naprawdę. Powiem wam tak. Mi się marzy po prostu wyjechać z tego kraju. Po prostu uważam, że moje miejsce na świecie jest gdzie indziej. Nie wiem, jak wy uważacie, czy wasze miejsce jest w Polsce, czy nie, możecie dać znać w komentarzu, ale szczerze, naprawdę, moim marzeniem jest z Polski wyjechać i zamieszkać w innym kraju. Co prawda mam swój wymarzony kraj i możecie się domyślić po moim przywitaniu standardowym, jaki to jest kraj, ale nie będę spoilerować. To zostawię wam do rozgryzienia, jaki to jest kraj. O, pięknie.
Let's see what we got here.
Aha. Dobra, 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 już w dupie mam. Pierw ty. Cyk. Jeszcze ty. Pięknie zdechło dziadostwo. Nie no, ten młot na osobny zamek jest idealny, ale jak jest grupa, to będzie ciężej. Wajrale. Jednego ładnie ubiło. No i po łbie. Za mną! Leżeć, hamoto. Dobra, idziemy dalej. Ale mi potężnie pierdyknął któryś.
I w łepek. Ej, nie podoba mi się to, że teraz mogę im łby miażdżyć z dupką. Skąd? No dawaj. Strzelaj do mnie. Strzelaj.
How you like that, bitch?
Dobra, dostał headshota. Wchodzimy do góry i idziemy po tego sukinkota. Czas na zemstę. The power of revenge. Nic ciekawego dla mnie. Skąd? Fuck, fuck, fuck. Przez chwilę się zbagował ziomek. Czemu nie mogę cię ten? W łapytynkę co prawda chciałem go strzelić, ale no nie wyszło coś. Ale temu wyszło. Dawaj, wychylaj głowę. Dobra, nieważne. Ważne, że poszedłeś z dymem. Dobra. Aj, karamba. Oj.
Bloody bastard!
Kto, co, bloody bastard? Co?
Time to bet this motherfucker.
Tutaj gdzieś te trupuszki leżały. Dobra, wiecie co? Wyciągnę im pistolecik, żeby nie marnować już tego. O kurde! To było coś. Czy mam tu jakieś fajne rzeczy w tych? Oj. Kurde, zły guzik. Po którym miałem latarkę? Czekajcie, po którym miałem latarkę? O fuck. A pod te gry mi się pomyliły. Fuck. O fuck. A czy ja tutaj nie mam misji głównej przypadkiem też? Ta, bo ja robię misję główną, dobra, w dupie.
Fuck you!
Dawaj, dobra. Trudno się mówi, robimy sobie gówno. No kurde, noż. Jeden z nich jest tam u góry gdzieś. Jezu, Jezu!
Fuck you, man!
Najgorsze to, że nie wiem, jak się już leczyć. Dobra. Kuckiem, kuckiem. Surprise! Kolego wredny. Niemiły. Moja lepsza. Dawaj. Dawaj. Wychylaj się. A ty już nie żyjesz chyba.
Kill him!
Cyk. Nie żyją. Obaj. Give me. Okidoki. Doki doki.
Kill them pigs!
Nara. Biru. Z wyrolu chamski. Tutaj gdzieś jest jeszcze jeden.
Maybe you should back the fuck off.
You're not leaving alive!
Tam jesteś? Dobra, zdechli. Kolejny. Cyk.
Skąd ty do mnie strzelasz? No skąd? Dobra, czekajcie, nie muszę się zawrócić, bo on zabije mnie. Nie wiem, skąd ten wariatuncio strzelał. Widziałem, jak przebiegł. O moto. To ty, brodaczu wredny.
You're fucking dead.
Noż kurde! Dawaj. No patrzcie, kolejny! Czekajcie, z tej strony ich wezmę, wyflankuję. Ale patrzcie, no kurde.
Time to die!
A ten sukinsyn gdzieś siedzi. Kurde, nie, sam. Tego tam.
You want to get beat down?
Dobra. Zdychaj, szmaciarzu. Czemu ja tego nie mogę przejść? Okej, dobra.
Don't let him live!
Kto tutaj został? I już nie żyjesz, chamie. Aż podejdę do ciebie i ci zbezcześcić trupa. Co jest? Okej.
Strong, true!
No, czy ja kiedyś to zrobię na czerwone? Raz w życiu się udało, a ja chciałbym więcej. Zdychaj. Serio, typie? Noż, zdychaj.
Don't let him live!
Zdychaj. Wsiurze. I teraz tak, zawrócę na chwilkę. Czy mam tutaj jakieś te fajne... Dobra, medykamenty. Czy coś tu jeszcze jest?
You don't want to pass up anything useful.
Dobra, tyle starczy. Idziemy stąd. Nie ma co tu siedzieć. Czy coś tu jeszcze mam? Ja pierpapie, jeszcze! Nie żeby coś, gro, ale nie żeby coś, ale strzelanie w tej grze nie jest jakieś najprzyjemniejsze. Pierdziele. Cześć. Zdziwiony? Mam nadzieję, że tak. Ale jak się jeszcze popatrzył, kiedy już się wychyliłem tak. Jezu, ile was jeszcze będzie? No. Nie ruszaj się. Ale nie poważnie, więcej was matka nie miała? Na tej psiej fermie? Dobra. Zjedzmy wpierw. Noż. Chciałem zjeść tylko spokojnie.
Mine, asshole!
Dobra. Nic ciekawego. Batoniczek. Koticzek. Nie. Ja nie wiesz, serio! Okej. Jeden z nich jest tam. Ubity. Jeden u góry chyba siedzi. Nara, typie. Dobra, pistolecik. Nara.
Czemu we... Ja? A dobra, nie, tylko mnie odrzuciło. Myślałem, że ich wysadzi.
Kill those fuckers!
Gdzie jesteś? Nie macie już? Aha. O nie.
No, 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 no!
Serio?
Over there!
Granatem?
You won't do this?
Rozerwało drania. Dobra, zjedzmy. I wypijmy. Żeby mieć full HP. Byleby full HP mieć. O, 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 o. <gasps> Gdzie mam granatki? Gimme granat. Albo nie, koktajl Mołotowa. Mam koktajl Nudesowa? A to znaczy Mołotowa, przepraszam. Płonie. A chyba nikogo nie było.
Strong true!
O fuck, o fuck. Te granaty są mocne.
You're fucking dead!
Czy on coś zrobiłem?
Shit, man.
Kill the dogs!
Dobra, zdechł. Pokaż ją. Moja jest lepsza. Od twojej. Gadzie. Wiecie co, ja bym jeszcze sobie resztę stąd dobił, co tutaj jest.
Over there!
Nie, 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 nie. Jezusie. Kurde noż. Tego mi brakowało, żeby jeszcze...
Bloody pigs!
Fucking. Fuck, fuck, fuck. Pójdź na... Tu, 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 tu. Gdzie on jest? Gdzieś ty jesteś. Zdech. Zdychaj. Ściarzu. Oddaj mi tutaj wszystko, co masz. O, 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 o. No niestety, nie biorę. Szufelkę potrzebuję do zadanka, które w końcu muszę wykonać. Nie zejdę na dół.
Napijmy, zjedzmy. Drugą mańkę. Nie. Co jest? Ej, ale to co, to już płyniemy? Zostawiamy dżunglę? O.
<laughs> Good job, friends. The boat is ready to get going. Well then, ready for a meeting with Mowen?
Później.
No.
Suit yourselves, but my offer won't stand forever. Well then, ready for a meeting with Mowen?
I can't help you.
Suit yourselves, but my offer won't.
Tak, gadaj se tak. Ty tu na mnie poczekasz, a ja idę robić zadanka.
We can head out at any time.
Dobra, ale ile mam już tego filmika? Dobra, moi drodzy, w tym krótkim filmiku będziemy sobie kończyć na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. I co, zobaczymy w kolejnym odcinku z Dead Island, gdzie będziemy robić sobie zadaneczka poboczne. To co? Arigato i bye bye, sayonara.